Hej dziewczyny, dzisiaj przychodzę do Was e, z kosmetykami Annabelle Minerals. Tutaj Wam pokażę kilka kosmetyków, o których chciałabym Wam troszeczkę powiedzieć. Mam dwa róże. E, to jest podkład mineralny i cień mineralny. Jeszcze sama zastanawiam się nad pudrem mineralnym, ponieważ ten podkład mineralny mam matujący i mam też próbkę, e, to jest podkład, a mam próbkę pudru po prostu matującego i mam na niego ochotę, ponieważ ten podkład daje trochę mocniejszy efekt. Ja to w tej chwili mam na twarzy e, i możecie zobaczyć, ja Wam w dalszej części pokażę aplikację. E, podkład nakładam takim pędzelkiem właśnie też z Annabelle, natomiast róż nakładam zwykłym pędzelkiem do różu i nie widzę w tym jakiejś większej różnicy. E, tutaj mi e, taka wielka gula wyskoczyła przed tymi dniami, tutaj tak samo i nie chcę, ja wiecie, że ja nie mam presji, żeby to zakrywać na maksa, po prostu nie i nie muszę mieć tapety i szpachli na twarzy. E, dlatego też nie używam standardowych podkładów na co dzień, oszczędzam to moją skórę. Podkłady mineralne tutaj są idealnym wyjściem, więc jeżeli Wy też nie lubicie normalnych podkładów, szukacie czegoś naturalnego, zdrowszego, mineralnego, czegoś fajnego też dla Waszej skóry, który co robi Waszej skórze dobrze, to, to na pewno tutaj e, te produkty Annabelle Minerals są bardzo fajne. Mm, przede wszystkim co chcę Wam powiedzieć o podkładach. Ja mam właśnie ten matujący i nie sugerujcie się tak do końca, że on jest matujący, ponieważ e, on nie daje matu na twarzy. E, gdzieś mam lusterko, mam. E, powiem Wam tak, ta twarz, no Wy to widzicie, ona jest, ona się nie świeci, nie jest tłusta, tak wiecie, brzydko, ale jest, ma blask, o, po prostu ma ten wewnętrzny blask. Ciężko mi jest to powiedzieć, no ale myślę, że to widzicie, że to nie jest takie tłuste świecenie się skóry, tylko po prostu taki fajny, naturalny blask skóry. E, więc jeżeli szukacie czegoś naprawdę matującego, to raczej to nie będzie produkt dla Was, wtedy sięgniecie może bardziej po ten puder matujący. I ja mam e, Nature Fair. E, tutaj kolor chyba jest jeszcze jaśniejszy, wiadomo, tutaj minerały od razu też e, chronią przed e, promieniowaniem słonecznym. I co jest bardzo fajne, wiecie co, może ja Wam tego nie pokażę, bo tu miałam na nakrętce dosyć dużo tego, więc w tym Wam nie pokażę, ale w różu Wam to pokażę. O, tu mam. To jest akurat e, róż, ja mam w kolorze Romantic i Rose chyba. I Rose, tak. W tej chwili na policzkach mam Rose. Rose jest, e, myślę, że to widzicie, Romantic wygląda tak, Rose wygląda tak. Pokażę Wam to też na dłoniach. I te e, pudry, wszystkie, wszystkie produkty ogólnie mają tą solniczkę. Myślę, że wiecie, o co chodzi. Że po prostu tutaj sobie e, otwieracie i, przez, i zamykacie te dziurki, dzięki czemu możecie to spokojnie transportować. Nic się nie wysypuje, to jest idealne rozwiązanie. Każde produkty sypkie powinny mieć takie opakowania, że możecie to spokojnie przewieźć i nagle nie macie jakiejś totalnej masakry. Możecie też sobie dozować tymi otworkami, ile chcecie, żeby Wam tego tutaj leciało. Także pod tym względem opakowania są e, bardzo fajne. I co do róży teraz Wam powiem. Te dwa kolory Wam pokażę.
E, ten kolor, w rom-, e, w, ten róż w kolorze Romantic, on jest bardzo jaśniutki, ale jest idealny, nie wiem, czy wy go zobaczycie w ogóle. On jest idealny na wiosnę, dla bardzo jasnych osób na przykład, którym e, inne róże się jakoś tak, wiecie, brzydko odcinają. Możecie zobaczyć na zakrętce. On jest, on wygląda w opakowaniu praktycznie na biały, zobaczcie nawet na palcu. On wygląda jak bardzo jasny cień do powiek. Staram się Wam nałożyć taką grubszą warstwę go, żebyście zobaczyły ten kolor, bo jest na tyle jasny. Mam nadzieję, że to widzicie. I on naprawdę, e, tak nałożony na dłoń wygląda na bardzo, bardzo, bardzo jasny róż, wręcz na taki, no nie wiem, chłodny. Natomiast gdy go zaaplikujemy na policzek, gdy to jest na, e, na innych produktach, czy na pudrze, czy no w ogóle jakoś tak na skórze on nabiera tak pięknego koloru, że ja go po prostu uwielbiam. Ja go e, bardzo często nakładam, kiedy chcę mieć taki bardzo delikatny, dziewczęcy makijaż, gdy nie chcę mieć tych policzków jakoś e, mocno podkreślonych, tylko wiecie, takie zaakcentowane. Natomiast ten w kolorze Rose to jest taki kolor brudnego różu. On jest dużo ciemniejszy. Żadnym z tych produktów nie zrobicie sobie krzywdy, to Wam od razu mogę zagwarantować. I jest to tak przepiękny, naprawdę dosyć niespotykany e, kolor. Takiego pięknego, brudnego różu. Mam nadzieję, że nałożyłam tego na tyle, że zobaczycie to. Zobaczycie, on jest tutaj. Także to jest taki e, brudny róż. Tak widzicie lepiej. E, tutaj Wam trochę może bardziej wpada w cegłę, pomarańcz, natomiast on taki nie jest. To jest taki typowy brudny róż, mówię, mam go na policzkach. W zbliżeniu go zobaczycie dobrze, bo, bo widziałam, że bardzo fajnie go właśnie idealnie widać. I one się utrzymują cały dzień, tak samo ten podkład, ja nie mam z nim problemu, on się bardzo ładnie trzyma, tylko z różami może nie. Z podkładami musicie sobie wyrobić metodę nakładania, aby go tak dosyć mocno wpracować w tą skórę. I musicie też dobrać dobry krem. Ja zauważam, że u mnie najlepiej minerał się trzyma na takim jakby, wiecie, lepkim kremie, który go chwyta, który go przykleja do, do siebie, czyli na czymś bardziej tłustym, nie na żadnych żelach, nie na żadnych serach, tylko na takim bogatszym kremie po prostu. Więc um, na tym najlepiej się po prostu klei, ale musicie sobie sami dwa, trzy razy popróbować na różnych kremach, na różnych preparatach, jak to u Was wygląda, jakim pędzlem, jakimi ruchami. Trochę y, to nie jest takie łatwe i czasami trochę do tego trzeba niestety dojść. Róże, nie ma problemu i też się utrzymują cały dzień. I tutaj mam jeszcze przepiękny cień yy, mineralny Vanilla. On jest dosyć jasny i to jest taki typowy cień, który ja bardzo lubię. Już Wam pokazuję, a nie mogę go przekręcić. Już Wam pokazuję kolorek. Odkąd go mam, cały czas go nakładam na powiekę. No dzisiaj mam mieszankę, więc samego go nie zobaczycie. Ale on dodatkowo nie dosyć, że ma fantastyczne krycie, zaraz to zobaczycie.
Widzicie? To jest krycie tego cienia. Naprawdę. Serio. Po prostu dołożenie, krycie jest mega i on, jak to minerały, wiecie, minerały zawsze mają taki, nawet jak, no nie wiem, widzicie piasek, on się zawsze mieni, minerały zawsze mają takie delikatne, mieniące wykończenie po prostu. Taka satyna bardziej, nie, tam nie ma żadnej perły, tylko po prostu taka satyna. I on też taki jest. On jest niby matowy, ale ma ten taką delikatny poblask i jego nałożonego taką, nie wiem, czy uda mi się to Wam pokazać. Jego można nałożyć taką bardzo fajną, nie, wy tego nie zobaczycie tutaj, fajną, bardzo cienką, bardzo delikatną warstwą e, na, kości, na szczyty kości policzkowych, aby zrobić sobie z tego rozświetlacz. To jest idealny produkt do właśnie rozświetlenia, ponieważ możecie go nałożyć po prostu wklepując sobie w powiekę, w bazę najlepiej, żeby się one też mogły przykleić. I macie wtedy tak mocny pigment, albo możecie go sobie rozcierać, chociaż widzicie, cały czas przy rozcieraniu jest widoczny. Jeżeli go mocno roztrzecie, wiadomo, ja tutaj nic nie miałam, to zostawia Wam taki poblask, więc spokojnie myślę, że ten produkt e, można nakładać na szczyty kości policzkowych, na miejsca, które chcecie rozświetlić, na środek twarzy. Czemu nie? To jest minerał jak każdy inny. Jeżeli nie zaszkodzi oczom, to nie zaszkodzi też Waszej twarzy. Więc tutaj minerały pod tym względem są bardzo fajne. Te dwa róże. No przepiękne. Ja naprawdę bardzo lubię te produkty, mogę Wam e, z czystym sercem je polecić. Jeżeli znacie się na minerałach, to podpowiedzcie innym, jak najlepiej też je nakładać, mnie tak samo. Jak najlepiej jest te minerały nakładać, e, z jakimi kremami, z czym je łączyć. Pamiętajcie, że minerały są jak wszystko, trzeba je dobrze w-, e, zmywać. Po prostu to jest ważne, aby dobrze oczyszczać twarz po minerałach. To jest też istotne. E, nie wiem, nie wiem co Wam jeszcze powiedzieć, no po prostu wszystko widzicie, ja jestem zadowolona. E, Także zobaczcie sobie dalej, jak wygląda ta aplikacja, to wszystko. No, ja od jakiegoś czasu używam, jak nie używam normalnie podkładów, tak minerałami się, wiecie, cz, cz, cz. I ta skóra wygląda tak pięknie. Dostaję bardzo dużo komplementów na temat tej skóry, że ona się tak nie świeci, tylko się błyszczy po prostu. I to nie jest, wiesz, wiesz, i to nie są żadne drobinki, tu nie zobaczycie ani jednej drobinki, tylko wszystko taką delikatną satyną. Więc zobaczcie, co tam dalej, dajcie koniecznie znać, jak Wam się podoba. Dobra, tak jak widzicie, ja mam twarz e, zrobioną i nałożymy teraz najpierw ten podkład. On ma bardzo ładny taki żółtawy odcień, postaram się Wam, o widzicie, naprawdę jest bardzo ładny, bardzo jasny jest ten odcień. Chyba jest jeszcze e, jaśniejszy. Ja w tej chwili mam tylko krem na twarzy. Krem mam e, chyba z Fridge, tak, Fridge e, Serum Bomb. Pędzel też mam z Annabelle Mineral i po prostu takimi ja to wpracowuję kolistymi ruchami. Powiem Wam, że te y, minerałów też się trzeba troszeczkę nauczyć nakładać. Czy ja tu mam jakąś niedoskonałość i tutaj i one, on tak w pełni tego nie zakrywa. Po prostu to nie jest korektor, y, to jest podkład mineralny, dlatego ja to bardzo lubię, ponieważ, y, no wiadomo, to bym przykryła i przykryję zaraz korektorem, to też trochę, ale mi nie przeszkadza, jeżeli jakieś y, delikatne właśnie takie, jeżeli mam dwa jakieś delikatne, nawet nie są wypryski, tylko takie kropeczki, mi to zupełnie nie przeszkadza. On też daje bardzo ładny efekt na twarzy.
Tak jak widzicie, ta twarz jest taka trójwymiarowa. Ona jest, e, nie świeci się brzydkim, e, takim wiecie, błyskiem, jak to e, cera mieszana lubi się świecić. Natomiast e, mam nadzieję, że Wy to widzicie, że ona ma taki po prostu e, ładny swój blask. Mi się to bardzo podoba. Jest wygładzona, jest jednolita, więc czego chcieć więcej. Dla mnie jest to produkt idealny po prostu. Róż nakładam już e, zwykłym pędzlem po prostu do różu. Możecie mieć też specjalny do minerałów, ale e, mi to w ogóle nie robi różnicy. I ja mam w kolorze Rose. Mam jeszcze jeden kolor, pewnie już widzieliście. I właśnie później tą solniczkę sobie tak zamykać. Tutaj mam właśnie zamkniętą. Troszkę na wieczku. I ten róż Rose jest przepiękny dla wszystkich osób, e, które mają jasną cerę. Jest fantastyczny. Mam nadzieję, że go zobaczycie. Widzicie go? Widać go. I on też nadaje takiego pięknego, widzicie go idealnie, nadaje tak pięknego poblasku po prostu na policzku, że miód. Teraz jeszcze sobie tą zmianę przykryję i jeszcze do go dołożę. Dołożyłam sobie bronzer. Nie mam w tej chwili na twarzy rozświetlacza. I po prostu ten produkt, ten podkład nadaje tak piękny efekt na twarzy yy, i ten róż dodatkowo, bo tutaj akurat to, co widzicie, to mienienie się, znaczy mienienie, ten poblask, to jest od y, różu, więc tutaj tak naprawdę ten makijaż, te kosmetyki Wam robią cały makijaż, dwa kosmetyki i macie całą twarz. Oczywiście tego fajnie jest y, mieć bronzer, jeżeli potrzebujecie do konturowania. Także nie wiem, mnie się to bardzo podoba. To jest idealny produkt teraz na wiosnę, te kosmetyki mineralne. Jak wiecie, ja nie jestem zwolenniczką takich standardowych podkładów, więc tutaj, jeżeli lubicie naturalny makijaż, delikatny, taki, yy, nie powiedziałabym rozświetlający, bo to też nie o to chodzi, tylko nadający takiej, no po prostu pełni tej twarzy, takiego blasku, takiej naturalności, to jest na pewno coś dla Was. Także dajcie znać, jak Wam się podoba to wykończenie, jak Wam się podobają kosmetyki, czy jesteście nimi zachęcone. Ja o Annabelle Minerals bardzo długo myślałam, bardzo długo nad nimi się zastanawiałam i myślę, że jest to coś idealnego dla mnie.